Cześć wszystkim, z tej strony Wajserr, witam was w kolejnym audiologu. Ludziska, niestety mam dość złą informację dotyczącą serii Mount & Blade Warband. Mianowicie stało się coś strasznego, ponieważ straciłem swoje save'y. Tak, straciłem save'y. To jest coś bardzo niefajnego. Wybaczcie, jeżeli mój głos jest przymulony, ale dość długo siedzę z tym Mount & Blade i staram się to wszystko ogarnąć. Nad save'ami jeszcze będę pracował, może uda mi się przywrócić, może nie, nie wiem, ludziska. Ale raczej chyba mi się nie uda niestety, więc mam dla was propozycję. Czy chcielibyście Mount & Blade Warband od początku? Ale nie podstawkę, tylko Mount & Blade Warband na modach. Myślę, że to będzie ciekawsze, ponieważ odpaliłem jednego moda. Nie pamiętam teraz nazwy, tak więc wybaczcie za to. I tak o. Z tego, co ja tam widziałem, a grałem tylko 5 minut i tak o. Nowe tekstury, bronie palne, kusze jakieś ulepszone, jakieś miecze samurajskie, zbroje kurde, z krzyżaków. No nie wszystko nowe. Można na reniferach jeździć, więc to jest całkiem zabawne. W ogóle masę rzeczy mod dodał. Mod wprowadził tak więc jedno nowe państwo, nową frakcję, tak więc myślę, że byśmy mogli zagrać. Naprawdę fajnie to wygląda i rewelacyjnie, więc nie wiem, czy byście chcieli coś takiego zobaczyć. Jeżeli tak, to możecie mi napisać. Napiszcie w komentarzach właśnie, czy chcecie Mount & Blade Warband od początku normalne, albo Mount & Blade Warband od początku, ale z modami. Niestety modu nie ogarniam nic, tak więc będzie wszystko praktycznie na ślepo, nie będę wiedział, co w ogóle mam zrobić. Jakieś nowe wioski są dodane, zamki, nowe tekstury miast, ludziska. Wszystko tam jest multum rzeczy. Chociaż nie, bo mod jest na wersję 1.153, a ja mam wersję 1.160. Więc od razu mówię, że nie wiem, czy będzie on dość stabilny. Jeżeli nie, to niestety będę musiał zrezygnować z tego moda. Ale jak będzie stabilny, to jak najbardziej będziemy go mogli nagrywać. Nowe jednostki są także jakieś, kurczę, naprawdę mnóstwo, mnóstwo rzeczy, więc naprawdę nie wiem, czy chcecie. Jeżeli tak, to wyraźcie to komentarzami, czy chcecie Mount & Blade Warband na modach. Jeżeli tak, to ja wam rzucę zapowiedź właśnie Mount & Blade Warband na modach. Spróbuję jakoś tam zmontować, coś tam się pobawię. No i to chyba wszystko. Tak więc, no nie wiem, ja jeszcze będę walczył z tymi save'ami. Jeżeli odzyskam, to jeszcze będziemy prowadzić Mount & Blade Warband na starym save'ie, prawda? Wiecie, o co chodzi. Tylko bez modów, prawda? Dobra, to chyba wszystko, tak więc mam nadzieję, że ten audiolog wam się podobał, chociaż nie wiem, co może to się wam podobać, ale dobra, mówię jeszcze raz, wyraźcie swoją opinię i to wszystko. Dobra, tak więc trzymajcie się, no i cześć.